I kolejna fajna miejscówka. Zaraz podliczymy, ile tutaj borowiczków się uda znaleźć. Tu jest pierwszy. Wykręcamy. Bardzo ładny. Idziemy dalej. I tutaj dwa następne. Tutaj pierwszy borowiczek. A taki fajna, długa noga. I tu jest drugi. Ten ciutkę starszy już. O, ten ma fajną nogę. Także są dwa kolejne. Idziemy dalej. I tu kolejny. Wszystko fajne, młodziutkie. I tu kolejny. Taki ładny. I tutaj póki co ostatni. Jak na razie więcej nie zauważyłem. Ale bardzo ładny. Tak więc tyle z jednego miejsca. Idziemy dalej. No i tu następny. Dosłownie kawałeczek dalej. Więc borowiczki dzisiaj dalej sypią. Ale mają takie pokrzywione nogi trochę. I ciężko je wykręcić, ale, ale damy radę. Pięknie. I kolejny borowiczek. Znowu taka fajna świeżynka. No, strasznie długa noga. Idziemy po drugiego. I tutaj jest drugi. Piękny, fajny, świeżutki. Idziemy dalej. No i tu jest następny. A ten ma taką strasznie dziwną nogę. No ale jest piękny, no nie powiecie. No i generalnie ulewa, no nic nie zrobię. Ja plecak na głowę zarzuciłem i jakoś muszę dać radę. Bo jak tu wracać do domu, jak tu takie grzyby rosną. I kolejny piękny borowiczek. Bardzo ładny, świeżutki.
No jest naprawdę dzisiaj pięknie. I kolejny borowiczek. Piękny, świeżutki. Niestety się troszeczkę rozpadało, ale to nic. Słuchajcie, ten to jest naprawdę piękny. Ten to jest petarda. Wykręcamy. No, piękny. No i coś, co mnie bardzo cieszy, czyli zaczynają się pokazywać świeżutkie, młodziutkie podgrzybeczki. Więc jest szansa, że zbliża się wysyp, bo te podgrzybeczki rosną coraz liczniej. I tak rzekłbym, że coraz bardziej śmiało wychodzą. A to mnie bardzo cieszy, bo podgrzybki już się marzą tak trochę. Takie fajne, świeżutkie podgrzybeczki. No tu już taki troszeczkę większy, ale to też jest młody podgrzybeczek. I tutaj następny, więc trochę tych podgrzybków jest. No i tyle podgrzybeczków spod tak naprawdę jednego drzewa, więc zaczyna się robić ciekawie. I kawałeczek obok następny bąbelek. Również taki fajny, świeżutki, pewnie jednodniowy. Tak więc borowiczki ciągle rosną. I kolejny młodziutki bąbelek. Taki fajny na zielonym dywanie. Piękny. No i co tu mówić, deszcz dalej leje, a ja dalej koszę prawdziwki. Tutaj jest pierwszy. Taki fajny, malutki bąbelek. A tu obok drugi, już trochę starszy. Taki piaskowy, ubrudzony cały. Ale wyszedł ładnie. No i co? Godzinka w lesie, zbiór wygląda tak, już całe wiaderko prawdziwków, wszystko zdrowe. No i te obieram i lecę dalej. Piękny taki borowiczek przy konarze brzozy. Bardzo ładny, taki fajny, młodziutki.
No, piękny. I kolejne piękne borowiczki. To jest pierwszy. Ma taką strasznie długą nogę. Taki piaskowy, ale bardzo ładny. Idziemy po następne. Tutaj jest taki, trochę starszy, ale noga twarda, więc weźmiemy. No już taki trochę rośnie, ale jak będzie zdrowy, to do suszenia będzie ok. Idziemy po trzeciego. I tu jest trzeci. Ten taki fajny, już troszeczkę młodszy znowu. Ładny, bialutki pod spodem. Tak więc dalej świeżynki rosną. I kolejny taki trawiasty borowiczek. Również fajny, taki średniego wieku. Ale zaraz zobaczymy, też noga twarda. No, ten już trochę lepszy. Tak więc jest ciekawie. I kolejny taki piękny, młodziutki borowiczek. Bardzo ładny, elegancki. Fajny. No i koniec na dzisiaj. Taki oto jest wynik. Całe wiaderko borowików, kilka podgrzybków, ale głównie królują borowiczki. I to wszystkie młodziutkie, zdrowe w większości. Więc jest pięknie. Leje i leje. Szybko wracamy. Ale jestem zadowolony. Jest całe wiaderko borowiczków. Jest pięknie.